Siemanko. Jak myślicie, czy cwele pierdolone są w stanie komuś pomagać przez kilkanaście lat? Koło mnie się już kręcą ładnych parę lat i im to w ogóle nie, nie przeszkadza, wręcz bym powiedział, że im się to podoba. No bo każdy robi to, co lubi. I tutaj nikt nie gra, tylko wszyscy są po prostu sobą. Grać to te cwele pierdolone to se mogą na fujarach, na trasie. Tam, gdzie ich miejsce. Jak się im w gardło zasadzi, to wtedy se może eee. Teraz to jest każdy sobą, tu nie ma grania. Kolejna sprawa. Jak myślicie, czy jak te cwele pierdolone idą do bankomatu, to pin z daleka wklepują, czy go po prostu zatykają, żeby tam przypadkiem ktoś nie zobaczył, no nie wiem. No i jeszcze jest jedna sprawa, co cwele pierdolone zakładają w oknach. No i też przeciw czemu? Bo od słońca można sobie założyć takie najtańsze, żeby tylko po prostu były. A są bardzo ładne. To teraz wiecie, dlaczego to są cwele pierdolone. Tu nikt nie gra, tu jest każdy sobą. Od tygodnia to już mi cały czas trąbią. Przyniosłem królika, bo ma małego królika. Wynoszę go tam za dwadzieścia minut. Trąbi ktoś! Także zanim go wziąłem, wyniosłem, no to jak ja biorę tego królika, to na, reszt, na resztę osób w domu oko przymyka, czy jak? Jak myślicie? To ja wam powiem. To są cwele pierdolone. No i czy tutaj liczą się ludzie? No nie. Bo cwele pierdolone za kurewkę płacą od pięciu tysięcy. Im większy śmieć, tym dostanie więcej. Tu są, tu się liczą znaki. Jak koło znaku to aż hamuje, a nie ludzie. Dlatego, bo to są cwele pierdolone. Płacą za to, żeby mi się włamać na telefon, bo cwel, ten cwel, ta kurewka pierdolona, płaci komuś, a są powodzianie, to tam nie zapłaci. No bo to są cwele pierdolone, samo za siebie mówi, tak? Tu jest każdy sobą, nie ma grania. No i dobra, i to na tyle.
Także jebać was, cwele pierdolone, jebane majciarze, sprzedajne kurewki pierdolone. A wiecie tak, dlaczego jeżdżają i mnie w tych kamerach oglądają? Bo tak działa na cwela pierdolonego prawda. Jeszcze taka, teraz mi się przypomniało, do dwóch, bo to jak dwa razy coś robisz, to ci wtedy celuje. Do dwóch, dlatego do dwóch, bo jak do więcej, to by się mogło popierdolić, bo to tam oni mają mózgi z tego samego towaru co baran torbę. Jak sądzicie, że oni sobie drogie auto to kupili, jak to ma mózg z tego samego towaru co baran torbę? Nie. Po prostu to kogoś okradło. To są cwele pierdolone, to tak funkcjonuje. Czy ktoś z was uczciwie pracujący stałby całą noc pod, pod kimś i świecił mu po oknach albo jeździł jak głupi? No nie. To po prostu okradnie kogoś i to tak funkcjonuje, bo to są cwele pierdolone. Ura bura. Jak patrzy w kamery i czy tam jeździ, ura bura. A dziadków w kamerach ogląda. Taka to jest rzeczywistość. Tak wygląda prawda. Cwele pierdolone, jebać was.